Siemaneczko ziomeczki, z tej strony SzybkiBanan. Witam was serdecznie na MineSerwer kropka p l, jesteśmy na Brutal Life'ie. No i dziś chciałbym wam przedstawić, e, no, hmm, upgrade dalszy tych, tych, tych naszych policjantów, złodziei i tak dalej. E, nagrywam ten odcinek na szybkości, bo niestety dzisiaj w sobotę mam, e, wyjście na urodzinki, więc, e, pokażę wam, co tutaj nowego powstało i co za niedługo zobaczycie na tym trybie już za parę dni. Oczywiście nowe bronie już weszły, nowe te aury, jak już widzicie, też są. E, Nie ma jeszcze zastosowania, bo nie było policjantów, nie można było zostać policjantem, ale albo jutro, albo po weekendzie będzie już można. E, Quiz też jest przygotowany, bo to będzie w takiej formie quizu, że musicie zdać egzamin. Na egzamin już się możecie uczyć, ja już wam to pokażę na wejściu. E, Zobaczcie, jesteście na spawnie, idziecie sobie w to miejsce, gdzie mamy militarny ekwipunek oraz, y, chusty gangowe. Teraz tutaj powstał egzaminator. Na razie jest tutaj, jeszcze na Minefoxie nie zrobiłem. E, Też go dorobię, myślę, do jutra. E, I zobaczcie, piszę, kliknij na książki, aby uczyć się do egzaminu. Więc klikacie sobie prawym na książki i tutaj macie metari-, materiały edukacyjne, czyli książki policyjne, tutaj możesz przygotować się do egzaminu policyjnego. Tu się nic nie klika, tu się po prostu czyta. Zobaczcie, macie multum książek. To jest podręcznik policjanta, taki podstawowy, po-, podręcznik policjanta przestępstwa, podręcznik policjanta kajdanki, łańcuch, więzienia i banki. I tu macie opis generalnie całego tego systemu, który napisałem. Yy, musicie coś sobie to poczytać, bo tych tutaj rzeczy, które tutaj są, będą dotyczyć pytania. I krótko mówiąc, yy, no jutro albo pojutrze, jak klikniecie na prawym na egzaminatorze, to otworzy wam się takie menu. Będziecie mogli za sto dolarów, symboliczna kwota, przystąpić do egzaminu. Jeśli zdacie, to będziecie policjantem. Być może zrobię w przyszłości, że tego policjanta będzie można utracić. Na razie nie można. Na razie jeśli jest się policjantem, to, to się nim będzie. Tu też będzie opcja, że można zrezygnować z bycia policjantem, bo wiadomo, jeśli jest się policjantem, to niektórych rzeczy nie można robić. Jako policjant nie możecie napadać na bank, e, tylko bronicie banku. Jeśli jesteście zwykłym graczem, to zawsze możecie być złodziejem. Złodzieja się nie wybiera, to nie jest profesja. Złodziejem może zostać każdy w każdym momencie. Wystarczy, że zabijecie, na... to nawet nie jest kwestia złodzieja, co bardziej przestępcy. Przestępcą, wys-, żeby być, wystarczy zabić jakiegoś gracza. Przestępcą też się zostaje, kiedy... Ja wam omówię, w sumie umówmy sobie to, ja wam to szybciutko omówię, tak więc włączam szybciutko książeczki i patrzcie. W tym brutalnym mieście policja może doprowadzić przestępców do więzienia. Aby to zrobić, należy skuć przestępców kajdankami oraz poprowadzić go na łańcuchu do odprawy więziennej. Gracz musi być przestępcą, aby można było go skuć i oddać do więzienia. Sam łańcuch nie wystarczy. E, o co tutaj chodzi? Będą dwa przedmioty. Będzie łańcuch i będą kajdanki. Te tutaj widzicie kajdanki. Ale prócz, e, te kajdanki teraz miały, jak wam przedstawiałem, dwie funkcje. One mogły i skuwać, i na łańcuch kogoś dawać. Ale to było dość mylące. Jak ja bym pisałem ten regulamin, to ja wiedziałem, że wy nie zdacie tego egzaminu, bo to jest takie dość, y, trudne. Dlatego będą dwa przedmioty. Jeden to właśnie będzie, będą kajdanki, a drugi to będzie łańcuch. Kajdanki, już wam tłumaczę, więc to, to będzie takie, jeśli będzie ktoś mnie posłucha, to nie będzie musiał tak dużo się uczyć z książek. Jeśli ktoś ma kajdanki, to kajdankami mo- kajdanki może używać tylko policjant. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, kajdankami można skuć tylko osoby, które są przestępcą. A przestępcą jest się, kiedy na przykład się obrobi bank lub zabije jakiegoś gracza. Jeśli zaatakujecie kogoś z pięści, to jeszcze przestępcą nie jesteście. Musicie kogoś albo zabić, albo obrobić bank. O obrabianiu banku za chwilę. Yy, to to są kajdanki. A jeśli chodzi o linę, czyli taką, że bierzecie gracza na linę, to może to używać każdy. Nie musicie być policjantem, każdy może tego używać. Jeśli dacie kogoś na linę, to wy dalej możecie się atakować. To wiecie, nawet jak na kogoś dacie linę, to ten ktoś was może zabić, a wy możecie jego. Ale jeśli chodzi o kajdanki, bo nie powiedziałem sobie, to kajdanki, jeśli kogoś skuwacie, przypominam, że skuć można tylko przestępcę, to ten przestępca będzie automatycznie spowolniony i nie będzie mógł chodzić, nie będzie mógł skakać, nie będzie mógł nic robić. I druga rzecz, nie będzie mógł się atakować z tym, który go skuł. Czyli krótko mówiąc, jest taki no, nieśmiertelny na, na, dla, dla, dla siebie oni dwaj są, tak? Czyli policjant nie może zabić przez e, skutego, a skuty nie może zabić policjanta. I to działa przez trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach rękawice po prostu się luzują. Macie informację na czacie, że rękawice zostały poluzowane i w tym momencie znowu się możecie atakować. W taki sposób to działa. Oczywiście w praktyce wy sobie to wytestujecie, ale to jest na razie taka teoria, żebyście po prostu zrozumieli. Okej, tutaj jest o tym, co powiedziałem, znacznie więcej. E, tak, że bla, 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 przestępca może, e, a, przestępca, aby można było go skuć i oddać do więzienia, sam łańcuch wystarczy. E, gracz może dokonać i, hmm, gracz może dokonać jednego z dwóch przestępstw. Tak. Zabicie innego, to o tym mówiliśmy sobie. Gdy gracz zostanie przestępcą, nad jego głową pojawi się czerwona aureola. Tak, no to, to o tym też powiedziałem. Po zabiciu gracza, gracz jest przestępcą przez czterdzieści sekund. Tak, generalnie jak macie tą aureolę na głowie, taką czerwoną, to znaczy, że jesteście przestępcą i przez czterdzieści sekund od momentu zabicia kogoś lub przez trzy minuty od momentu napadu na bank będzie taka aureola. E, dobra, to tutaj mamy tą książkę na pewno zrobioną. Kajdanki. O tym też akurat mówiłem, że co, co robią te kajdanki. To jest tak naprawdę książka o wszystkim, co robią kajdanki. To jest o, książka o wszystkim, co robi łańcuch. To jest książka o więzieniach, czyli gdy zaprowadzisz przestępcę do odprawy więziennej, to zostanie automatycznie zamknięty na trzy minuty w więzieniu. Jeśli się wyloguje, to po, to po kolejnym zalogowaniu ten czas będzie liczony od nowa. Czyli krótko mówiąc, jak będziecie siedzieć w więzieniu dwie minuty i dacie loga, no to jak wrócicie, to znowu będziecie na trzy minuty w tym więzieniu. No to jest, myślę, normalne i zrozumiałe. Policjant za doprowadzenie przestępcy do odprawy więziennej dostanie sto dolarów. Na początku było pięćdziesiąt, uznałem, że to jest za mało, podwoiłem. Z konta oczywiście gracza, czyli jeśli jesteście przestępcą, ktoś was skuje, doprowadzi do więzienia, tracicie sto dolarów, a policjant, który was zaprowadza, zyskuje. No i banki. Banki, tutaj jeśli doprowadzicie przestępcę, który okradł, bankie, okradł bank, to dostaniecie dwieście dolarów za doprowadzenie jego do odprawy więziennej. I dostajecie też pięćdziesiąt dolarów za to, że go zabijecie. Czyli krótko mówiąc, jeśli uznacie, że przestępców jest kilka, no to wiadomo, kilku nie możecie naraz na linę, na łańcuch wziąć. Nie mówimy na linę, mówimy od dzisiaj na łańcuch, żeby była taka spójność. Na łańcuch nie możecie go wziąć. Kilku. Dlatego wiadomo, no najlepiej kilku zabić, zarobicie za to kasę, a jednego sobie wtedy jeszcze wziąć i do więzienia zanieść. No to, to jest dla policjantów gratka, bo policjant może zarobić więcej niż na przykład bandyta, no jeśli mu się uda skok. Oczywiście policjant ma ciężej. No i zobaczymy. No, ja wiem, że ktoś, kto będzie chciał zostać bandytą, to i tak będzie szedł na łatwiznę, ale bandytów na pewno będzie znacznie więcej. Przypominam, aha, jeszcze informację o bankach. E, tego nie przeczytałem. Do banków co pewien czas przyjeżdża konwojent. Konwojent to jest zwykły N P C z pieniędzmi. Każdy policjant jest o tym informowany radiowo dwadzieścia sekund po pojawieniu się konwojenta w banku. Natomiast pozostali gracze otrzymują tę informację od razu, dzięki czemu mają małą przewagę czasową. Ojojoj. Disconnect? Uuu, disconnectcik. Dobra, to robimy szybki, szybki relok. Ja już... Yy... Neta mi wywaliło, ale już, już parę sekund i jesteśmy. Nie będę ciął, bo tak będzie szybciej. Ok, tekstur pack już mi się ładuje. No okej, jesteśmy. Yy, tak, książki. Książki już szybko wbijamy. Pyk. Ok, czyli krótko mówiąc, jeśli yy, przyjeżdża konwojent, bo to jest w losowym czasie, nie wiecie, kiedy ten konwojent się pojawi, on przyjeżdża w losowym czasie. Jeśli pojawi się taki konwojent, ojej, teraz mi wszystko się włącza, gadu gadu, skype'y, no bo neta mi rozłączyło faktycznie. Jeśli ten konwojent się pojawia yy, w banku, to policja jest o tym informowała na dwadzieścia sekund po tym, jak on się pojawia, ale wszyscy pozostali gracze, którzy nie są policjantami, mają informację od razu, dzięki czemu mogą szybciej troszeczkę napaść na bank i policja jeszcze nie będzie tam po prostu na nich czekać przed atakiem. I to mają taką małą przewagę. Yy, oczywiście jeśli bank jest atakowany, to wszyscy policjanci dostają informację o tym. Każdy, kto ma policjanta, dostaje informację, że ktoś obrabia bank, że ktoś zabił konwojenta. No i wtedy musicie jak najszybciej się udać do banku. I bank mamy na Warp Fabryka. Nie ma jeszcze Warp... Nie ma takiego warpa, ale chcę tam dolecieć. Warp Fabryka. Obu fabryki. Tu mamy fabrykę, tu mamy komisariat policyjny, tu mamy więzienie, a tutaj mamy bank. No więc od banku do więzienia jest naprawdę niewiele, więc jeśli ktoś kogoś tutaj zdąży skuć, to bez problemów te trzydzieści sekund dojedzie tutaj, nie wiem, czy dobiegnie sobie nawet, bo to jest na przykład bardzo duży ten. A, też taka opcja jest, bo tutaj trzeba było, ostatnio wam mówiłem, czy wpisać otwórz, ale teraz jak ktoś jest policjantem, to wystarczy, że podejdzie i od razu się otwiera. Oczywiście innym się nie otworzy. No i wtedy doprowadzacie gościa tutaj i dostajecie. Jeśli on obrobił bank, dostaniecie dwieście dolarów z jego konta, a więc znacznie więcej. A za obrobienie banku to zrobię chyba randomowo, że jakąś tam kwotę się dostanie różną. Jak się obrabia bank? Jeszcze o tym powiem, bo, bo o tym też nie mówiłem. Patrzcie, e, to jest bank, Zotolo to budował, bardzo ładna budowla, mega mi się podoba. E, bank jest prosty, Tak jak mówiłem, to w ogóle nie ma nic wspólnego z bankami na G T A. Wy się nauczycie tego, ja wiem, bo jak wy się wojowników potworów nauczyliście w czasie, to to też zrozumiecie. Ja wiem, że teraz jak ja mówię, to może to się wydawać skomplikowane, ale jak będę na pe-, na pewno nagrywał odcinki, to będzie znacznie łatwiej. Dobra, wbijamy sobie na górę. E, tutaj jest, e, wejście do banku, tutaj będzie taki safe ala i to się będzie otwierać, kiedy zabijecie konwojenta. Tu będzie konwojent gdzieś chodził i jeśli go zabijecie, to to się otworzy na kilka sekund. Wtedy musicie szybko tutaj wejść. No i musicie tutaj wytr-, musicie tutaj przeczekać dwie minuty. I wejść tutaj może tylko wtedy ta osoba, która uczestniczyła w ba-, w napadzie na bank. Ona nie musi być konwojenta, ona musi uczestniczyć w napadzie na bank. Co, co to znaczy, żeby uczestniczyć? Trzeba być po prostu w banku. Kiedy konwojent jest w banku, jeśli ktoś nie chce napadać na bank, to po prostu go tutaj nie powinno być. Ale jeśli chce napadać, to powinien być w, w, w tym banku. Jeśli konwojent zginie, to wtedy każdy, kto był w banku, będzie mógł wejść do sejfu. Inni gracze nie będą mogli. Ale jeszcze druga rzecz ważna, każdy policjant może zawsze wejść sobie do sejfu. Mm, oczywiście policjant nie dostanie za to kasy, bo policjant jest od, od ochrony, a nie od napadania. Tylko policjant ma zawsze wstęp do sejfu. A poza policjantami mogą tylko tacy, takie osoby, które napadną na bank. No i chyba to jest jasne. Jeśli macie pytania, pytajcie w komentarzach. Mam nadzieję, że to się jakoś tak rozjaśniło. To jest wszystko naprawdę perfekcyjnie zrobione, bo no, testy już robię kurde parę godzin i to działa dobrze, więc jeśli, jeśli wam coś nie zadziała, to znaczy, że wy coś źle zrobiliście. Jeśli macie z tym wtedy problem, to piszecie na forum, pytacie, ja doprecyzuję. Oczywiście mogą się pojawić jakieś błędy, bo nieraz było, były sytuacje, że komuś na przykład jakiś god zostawał. Znaczy to nie taki god, że każdego może zabijać, tylko taki, że on nie może nikogo atakować i nikt nie może atakować jego. Ale to już też jest jakby sfiksowane. Jeśli jakieś błędy się pojawią, to oczywiście przerobię modyfikacje i usprawnię. No ale to chyba tyle. Yy, test na egzamin... Nie, no test, test wam pokażę w następnym może odcinku. Ja go na pewno nie będę robił, tego testu, bo nie chcę wam spoilować, jak się go wykonuje, ale to będzie osiem pytań. Na razie jest osiem pytań. Jeśli dojdziecie do końca, odpowiecie na wszystkie pytania, to jesteście policjantem. Mm, kajdanki i tą linę, te, znaczy linę, łańcuch, przepraszam, będzie można pewnie gdzieś zakupić w jakimś sklepie. No cena będzie na pewno nie mała, ale też nie duża. Nie będzie taka gigantyczna jak, nie wiem, jak samochody. Nawet nie mówię o ekskluzywnych, to o zwykłych. Będą tańsze, tańsze myślę niż zwykłe samochody. Coś, nie wiem, no coś droższego myślę niż telefon, ale coś tańszego niż jakiś samochód, więc to tak parę tysięcy może myślę będzie, będzie ok. To nie będzie za dużo. Mm. No bo inaczej by wszyscy latali z tymi kajdankami i tak dalej, nie? A to też nie o to chodzi, żeby każdy znowu miał kajdanki, każdy każdego o, bo takie coś to może zrobić każdy. To będzie mógł robić każdy. Tylko oczywiście teraz on by był w stanie mnie zabić, gdybym nie miał game moda. Ok, jeśli chcecie kogoś zerwać, to przypominam skok lewym i już tam jest zerwany. Ok, otwierajcie bramę.
Brama otwarta, wjeżdżać. No dziękuję. No i dobra, i to chyba jest na tyle. Widzicie, im się nie otwiera, bo oni nie są policjantami. <laughs> Jaki zwariowany. E, słuchajcie, no i to jest, to jest chyba wszystko, tak mi się wydaje, jeśli chodzi o ten system. Tam większość się dowiecie z samego, samego poradnika, który jest na spawnie w tym momencie. A testy na policjantów będą albo jutro, albo po weekendzie. Zobaczymy, jak mi się to uda zrobić. O, tu mamy te książki. Zapoznajcie się z tymi informacjami, bo warto. Przeczytajcie dwa razy. Jeśli coś jest niezrozumiałe, napiszcie mi pytania w komentarzach. To też będzie super pomocne. Dla każdego, myślę. Bo jeśli czegoś nie rozumiecie tutaj, pytajcie po prostu w komentarzach. O, i to też jest spoko, bo postaram się na wszystkie pytania, które nie są zawarte tutaj, odpowiedzieć. A no właśnie, jeśli nie są zawarte, to ja postaram się nawet zaktualizować te tutaj e, no, poradniki. Bo być może macie jakieś pytania i coś jest niezrozumiałe, więc wtedy zapraszam do pytań. No i co? To będzie z mojej strony wszystko. Troszeczkę pogadałem. Dzięki serdecznie za wysłuchanie mnie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Myślę, że już bardziej, e, no, bardziej będzie tam więcej akcji niż mojego gadania. Tak więc <laughs> trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć!